Hej, z tej strony MinerRicher, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z naszego Greenline'a. E, dzisiaj przedstawię wam grę Amateur Surgeon, e, akt pierwszy, drugi i trzeci. E, I dzisiaj sobie zagramy naszym e, Alanem Probe, tym właśnie człowieczkiem. I dlaczego wybrałem tą grę? Wybrałem ją otóż dlatego, że E, tak, to już akurat poznałem dosyć dawno, dosyć dawno, nie tak jak w przypadku Dead Guy'a. Ym, no i co, zresztą sami zobaczcie na czym, najlepiej na czym ona polega. Jest trochę schizowata i nie wiem, czemu wam ją pokazuję, ale okej. Możecie już wnioskować, że troszkę to dziwne będzie. Mhm. Tak, czyli jest dostawca pizzy, który się interesuje chirurgią. I nagle jeb. Alan Probe, Pizza Boy, Wannabe Surgeon, Moron. Dokładnie. Hmm. No i suro. I potrąciliśmy go. Oh my god! <laughs> Zabiłem chłopa. A, nie jestem martwy. Szybko. Musisz... Wow! Musisz e, po prostu mnie <laughs> otworzyć, krótko mówiąc. E, pociąć i otworzyć. O, mam pizza cutter, okej. Ten do pizzy krojenia. No i jego ta, i tak się rozpoczynają jego mm, marzenia w byciu chirurgiem. Jak widzicie, e, w prawy, znaczy, ach, w lewym górnym rogu. Wow. Widzicie wskaźnik życia naszego pacjenta. Pracy serca naszego pacjenta. W, w przyszłych levelach można doładowywać spokojnie, teraz jeszcze chyba nie bardzo. O, czy można? Nie, jeszcze nie można doładowywać. Dobra. No i po prostu gra polega na to właśnie, żeby wykonywać jakieś takie sekwencje. Okej, wszystko posklejane. Poszywać. Great. Teraz to trzeba... Okej. No, i cudnie. Kim jesteś? Jestem Ignatius Blade. Możesz mnie nauczyć jak... E... Możesz mnie nauczyć tego. No, co ja właśnie, co ja przed chwilą robiłem? Chirurgii, aha. Nauczyć chirurgii? No, nie, nie mogę, nie jeszcze raz. Czemu nie? Bo, bo mam więcej narzędzi w swoim wanie. O, bo, bo. O Boże. Dobrze, ee, to ja w takim razie szybko przylecę, nie będę tłumaczyć.
<laughs> To chciałby być operowany przez Pizza Boy, stłuczka. Mission complete. I to taka w sumie e, będzie kampania lekka, czyli jednego, jeden ziomek, pacjent już jest za nami. Teraz Gracefuls. Oh. <laughs> Dzień dobry, proszę pana. Eee... Klinik? Yep. <laughs> Twój szczęśliwy dzień, to, to nasza klinika, jasne. Dobra. Dialogi są dobre, serio. Czy takie, no wiadomo, na poziomie przyzwoitym. E, tych mniejszych się nie zszywa, a tutaj nie wyskoczył. Awesome. Awesome, dobra. E, tutaj, a nie, tu nie mogę już chyba, okej. Palimy go na stosie. Niech spłonie żywcem. Awesome, jakie kombosy wale. A tym razem great. Możemy też krew usunąć, ale nie wiem, czy mi się chce w to bawić. Możemy. Pokażę wam. Dobra. Tak, to polega na tym, że muszę mieć chyba w tym kółeczku, tak mi się... A, tak jest. Dobra. I teraz jak widzicie, tniemy go i w środku ma też kawałki szkła. Chciał się włamać do naszej kliniki, jeżeli można to tak nazwać w ogóle. To jest tylko stół do bilarda i teraz już wybita szyba. No i, i jakiś doktor House czyhający z tyłu. No i chłopak od pizzy, który chce operować człowieka. Nie zgodziłbym się sam, ale... Tak jak widzicie, na tym to polega. W sumie nie wiem, czemu to wciąga, ale wciąga. Ogląda się to pewnie słabo dosyć, ale gra się dosyć przyjemnie, dosyć, dosyć. Już dosyć, dosyć tego dosyć. Okej. Krew mu tam została. Nie, będę wysysać krew z, z wnętrzności. To chyba wszystko. No. Hm. Doktor got... E, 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 e. Dobra, nie wiem. Ogólnie chodziło o to właśnie, że e, był taka, właśnie, że był taki doktorek w mieście, który e, zabijał wszystkich. O. Nabił się że właśnie, który zabija wszystkich. To nie jest, na pewno nie jest to on. On nas na pewno nie uczy chirurgii. No.
Kurde. Zszyj się! Jesus. Jakie dźwięki przerażające. Dobra. Okej. Szybko, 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 szybko. A, teraz mam, mam możliwość leczenia pacjenta, to zaraz wam pokażę, na czym to polega. To można sfailić. Można sfailić i zabierze mu się żyć, żyćko w sumie. Dobra. O, bierze się to. I to. Trzyma się na tym. O, great. Tylko że potem... I dodaję mu tu troszkę życia, tylko że właśnie potem powstaje dziurka, którą trzeba załatać niestety. Dziurka, dobra. Wewnętrzn-, to jest to, co dziwne troszkę, że we, we wnętrznościach też można ten bajer stosować. Przedłużający żytko. Tutaj była kreseczka, tu... No jak to? Aha! Zszywka. Tu też. Nera, wątroba. No dawaj. Nie umieraj. To wszystko, nie? Tak, dobrze. Okej, załatamy to i zrobimy zaraz reanimację mu. O. Jakbyśmy próbowali bez tej maści, to by mu automatycznie życie odjęło. Automatycznie. No, nawet byśmy kliknęli, nawet byśmy nie zdążyli przytrzymać, to już bym miał jakieś pretensje. Trzeba niestety tą maść wziąć. Dobra. Lecimy dalej. Yeah. Awesome. To wszystko. Wszystko. No, dawaj. Awesome. Awesome. Nie. Dosłownie awesome. Awesome, żeby szło awesome. Eee, co my tu mamy? To chyba jeszcze jest tylko to i to. Przynajmniej no, tyle widzę. Pewnie... Pewnie nic w sumie. Jest wszystko, wszystko. Okej. Okay. Reanimacja pacjenta. Yeah. To się nazywa Surgeon Simulator. Widzicie? Można bez pobierania sobie grać w przeglądarce. To jest prawdziwy simulator. A nie. Nie no, nie żeby coś, oczywiście. Symulator spania też jest fajny.
Yeah. Praca biurowa. Z, z dokumentów zszywam ludzkie wnętrzności. Takie sadystyczne lekko. Na Halloween. Biuro niszczy ludzi. Myślą, że umiem uperować, a potem co? A potem się takie rzeczy dzieją, no. Maścią smarują i już jest wyleczone. Magiczna maść. Jest! Co nie? Mission complete. I zagramy sobie jeszcze Chloe, chociaż nie. Wiecie co, chyba skończymy na tym ten odcinek, także... E, jak widzicie, jeszcze jest tutaj bardzo dużo tych, tych naszych... O kuźwa. E, naszych słodkich kolegów. I naj... Co to było? E, e, au, dobra, nieważne. A, bo się powtarzają. Bo przychodzą jeszcze raz, to mają kartę stałego klienta. No tak. Dobra. E, z tego co pamiętam, sam doszedłem, znaczy na pewno cały pierwszy przeszedłem. Z Horacym miałem bardzo, bardzo duży problem. Ponieważ chodziły po ni-, e, e, w jego ciele, nie pamiętam co to były, najprawdopodobniej karaluchy albo jakieś wszy i trzeba było je zabijać. No tak szybko pełzałem, to było trudne dosyć. E, chyba do Vince'a albo do Valerii. Jakoś tutaj się zatrzymałem. Chyba na Vince'ie, bo Vin-, Vince to już była po prostu taka masakra, że nie dałem rady. E, także tak wygląda gra. Amateur Surgeon, akt pierwszy, drugi, trzeci i jeszcze bonusik. No to to w ogóle... Nie wiem co to jest. No i to przypomina osobiście samochód, ale... Znaczy przyszłości oczywiście. Boom, no. Opera-, operować robota, to troszkę takie, nie wiem. E, także to był Amateur Surgeon, akt pierwszy, drugi, trzeci i Secret File. E, to był... E, e. Alan Prop, dokładnie. Wow, telepizza. Skąd oni wiedzieli, że w to zagram? Telepizza, cudnie, widzicie. E, to najprawdopodobniej Alan Probe pochodzi z telepizzy, także pamiętajcie. Macie problem, coś wam, nie wiem, macie jeża w brzuchu, dzwonicie na te do telepizzy, przyjedzie najlepszy chirurg i was poskleja magiczną maścią i nożem do krojenia pizzy. No, życie jest brutalne niestety. E, to był Amateur Surgeon, to był MinerRicher, to był GreenLine i to było na tyle z tej serii na razie. Coś, zagra-, coś sobie nagramy potem innego. E, żegnam się z wami MinerRicher, pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować, jeżeli wam się podobało. E, dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku do końca. Polecam zobaczyć sobie w opisie, e, link do tej gierki, jeżeli wam się spodobała. I to na tyle. Trzymajcie się ciepło i cześć!